Siemanko, z tej strony sitr0x i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym pokażę wam dziewięć rzeczy, które albo robicie źle na swoim telefonie, albo robicie je dobrze, ale można zrobić lepiej, albo o których po prostu nie wiedzieliście. Wszystkie rzeczy, triki oraz ukryte funkcje, które w dzisiejszym odcinku wam pokażę, są bardzo przydatne w trakcie codziennego korzystania z telefonu z Androidem, więc jeśli macie telefon z Androidem, to koniecznie oglądajcie ten materiał do końca. A jeśli macie iPhone'a, to też oglądajcie do końca, bo część z tych rzeczy, które wam dzisiaj pokażę, działa również na iPhone'ach. Zanim przejdziemy do głównej części dzisiejszego filmu, to jest jeszcze jedna rzecz, o której warto wspomnieć i którą duża część osób źle robi, a polega ona na tym, że duża część osób jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Jeśli jesteście nowi, jeśli traficie na ten film przypadkiem i jeśli ten napis subskrybuj na dole pod ekranem obok mojego awatara jest u was czerwony, to koniecznie w niego kliknijcie, zasubskrybujcie mój kanał i zróbcie tak, aby ten napis był szary. Strzelcie również łapkę w górę, jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba i jeśli pokażę wam w dzisiejszym odcinku rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliście. I w sumie możecie już teraz zostawić tego lajka, bo jestem przekonany, że w dzisiejszym odcinku pokażę wam coś, o czym nie mieliście pojęcia. No dobra, skoro sub i łapka w górę, mam nadzieję już jest, to możemy teraz przejść do pierwszej rzeczy, którą robicie źle na swoim telefonie. Często jest tak, że w trakcie dnia siedzicie sobie na telefonie, oglądacie na przykład jakiś film na YouTubie, ale w międzyczasie chcielibyście na przykład rozmawiać z waszym znajomym na Messengerze, tak żeby ten film, który oglądacie, wam się nie zatrzymywał, albo na przykład w trakcie oglądania filmu chcielibyście pograć sobie w coś na telefonie. Duża część osób myśli, że jest to niemożliwe, że nie da się oglądać filmu na YouTubie i pisać na Messengerze tak, aby tego filmu nie zatrzymywać, albo nie da się oglądać filmu na YouTubie i jednocześnie grać na telefonie, na przykład w Brawl Stars, a ja wam udowodnię, że jest to możliwe. Okej, jeśli na YouTubie macie odpalony filmik, który w danym momencie oglądacie, ale jednocześnie chcecie korzystać z innych aplikacji bez zatrzymywania filmu, to jedyne co musicie zrobić to, moi drodzy, wejść w listę otwartych aplikacji na waszym telefonie oraz wybrać em, opcję podziel ekran. W momencie, gdy tę opcję wybierzecie, e, przeciągacie YouTube'a e, na przykład do góry, tak aby on był na jednej połowie ekranu. Jak widzicie, YouTube na jednej połowie ekranu już jest, a teraz na dole czas wybrać drugą aplikację. W moim przypadku będzie to gra Brawl Stars. Zobaczymy, czy można grać w Brawl Starsy i jednocześnie oglądać filmik na YouTubie. Odpalamy w takim razie, jak widzicie, Brawl Starsy, odpalamy u góry filmik, żeby spokojnie mógł sobie on tutaj lecieć i zwróćcie uwagę na to, co się dzieje. W jednym momencie mam, słuchajcie, odpalony u góry jakiś mój filmik, a na dole, jak widzicie, właśnie rozpoczyna się rozgrywka w Brawl Stars. To, co jest istotne, to to, że gierka, jak widzicie, sama nam się tutaj dopasowała tak, pokażę wam to może bliżej, żebyśmy mogli spokojnie wszystko widzieć i żebyśmy mogli bez najmniejszego problemu z wszystkich rzeczy w tej grze korzystać. Jest to, moi drodzy, oczywiście gierka odpalona na trochę mniejszym ekranie, ale powiem wam szczerze, że w rzeczywistości wcale to nie przeszkadza i myślę, że jednocześnie mogę grać i oglądać na YouTubie. No i jest całkiem ciekawa. Fajne jest to, że słyszę dźwięk zarówno z filmu z YouTube'a, jak i z gry, także nic mnie tutaj na pewno nie ominie. No i co? Miłego korzystania. Mam nadzieję, że e, przyda wam się to w trakcie codziennego używania telefonu.
Założę się, że każdy z was miał kiedyś na swoim telefonie taką grę, w której tak naprawdę reklam było więcej niż samego grania. Ja powiem wam szczerze, często się e, z tym problemem e, spotykam i jest sposób, aby, moi drodzy, reklamy w tej grze wyłączyć bez wyłączania internetu i bez wyłączania Wi-Fi, tak żeby w międzyczasie otrzymywać na przykład powiadomienia z innych aplikacji. Jedną tego typu grą, w której tak naprawdę reklam jest e, dużo więcej niż samego grania, jest gierka e, o nazwie Hopping Ball, w którą aktualnie gram. Zwróćcie uwagę, że po każdej śmierci, gdy naciskamy replay, no to zanim będziemy mogli drugi raz zagrać, wyskakuje nam reklama. W takiej sytuacji, gdy twórcy aplikacji przeginają z ilością reklam, jest jeden bardzo prosty sposób, aby e, się tych reklam pozbyć. Przytrzymując palec na ikonce danej aplikacji, a następnie klikając w e, informacje o aplikacji, mamy, moi drodzy, taką zakładkę jak ogranicz użycie danych. Gdy klikniemy w tę opcję, to mamy tutaj, jak widzicie, możliwość odznaczenia Wi-Fi i odznaczenia danych mobilnych. W momencie, gdy to odznaczymy i zatwierdzimy przyciskiem OK, aplikacja nie będzie miała możliwości korzystania z danych komórkowych oraz z sieci Wi-Fi w trakcie, gdy będziemy z niej korzystali. Jest to o tyle istotne, że teraz w momencie, gdy zginiemy, zaraz wam to pokażę, aplikacja nie będzie w stanie wyświetlić nam reklam, dzięki czemu będziemy, moi drodzy, mieli od tych reklam spokój. Zwróćcie uwagę, zginąłem, naciskamy replay i w tym momencie nie ma reklamy, tylko mogę grać dalej. Najważniejsze jednak jest to, że nasz telefon jest dalej podłączony do internetu i poza tą aplikacją dalej będziemy otrzymywali em, wszelkie powiadomienia z Messengera, dalej będziemy mogli odbierać e, połączenia i tak dalej, i tak dalej. No i pamiętajcie, żeby korzystać z tego tylko i wyłącznie w aplikacjach, w których twórcy naprawdę przeginają pałę. Jeśli macie jakąś grę, w której nie ma zbyt wiele reklam, którą lubicie, to nie korzystajcie z tego sposobu, bo no jest to wobec twórców e, nieuczciwe i działa to na podobnej zasadzie jak na przykład e, korzystanie z adblocka w trakcie oglądania e, filmów twórców, których po prostu bardzo lubicie. Skoro była już mowa o transmisji danych i wyłączaniu internetu, to trzecia rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć, wiąże się z oszczędzaniem danych komórkowych. Oszczędzać dane komórkowe trzeba i nie mam tutaj na myśli podłączania się do Wi-Fi wszędzie, gdzie tylko jest to możliwe, bo ja szczerze mówiąc nie lubię tego robić, trochę mnie to łączenie się z Wi-Fi denerwuje. Dużo częściej korzystam z normalnej transmisji danych, ale pokażę wam jeden bardzo prosty sposób, jak zaoszczędzić transmisję danych w trakcie korzystania z przeglądarki. Przeglądarką, w której możliwe będzie oszczędzanie danych, jest, moi drodzy, aplikacja Google Chrome, którą prawdopodobnie każdy z was na swoim telefonie posiada i zwróćcie uwagę, że w tym miejscu mam informację o tym, ile internetu, a właściwie ile megabajtów internetu udało mi się już zaoszczędzić. No ale dobra, czas wam pokazać, jak w ogóle tę funkcję włączyć. Żeby ją włączyć, musimy oczywiście wejść w ustawienia. Następnie w zaawansowanych wybieramy oszczędzanie danych i u was ta opcja będzie odznaczona, u mnie jak widzicie jest włączone. Wystarczy, że zaznaczycie tę opcję i wtedy e, wasze oszczędzanie danych e, będzie już działało. Ja w trakcie dosłownie trzech minut korzystania zużyłem sześćdziesiąt megabajtów danych, z czego udało mi się zaoszczędzić e, ponad osiem. Bardzo fajna sprawa, możecie sobie to włączyć, nic, nic tak naprawdę na tym nie tracicie, a być może uda wam się zaoszczędzić no tak cenne dla nas wszystkich dane komórkowe.
Założę się, że każdemu z Was czasami przytrafia się sytuacja, w której musicie pożyczyć swój telefon na przykład komuś z rodziny, może to być, nie wiem, brat, siostra, mama, tata, babcia, dziadek, ktokolwiek, albo na przykład jakiemuś znajomemu, ale macie pewne wątpliwości, czy ta osoba gdzieś tam czasem przypadkiem albo nie przypadkiem nie będzie w waszym telefonie grzebała. Jest jeden bardzo prosty sposób, aby uniknąć sytuacji, w której na przykład pożyczacie telefon młodszemu bratu, a wasz młodszy brat gdzieś tam w momencie, gdy wy nie patrzycie, czyta wasze wiadomości, ogląda wasze zdjęcia, albo po prostu korzysta z waszych aplikacji. Wystarczy wejść w ustawienia i tutaj, moi drodzy, znaleźć e, opcję zatytułowaną blokowanie aplikacji. Po kliknięciu w tę opcję e, telefon każe nam ustawić albo wzór do odblokowania, albo ustawić jakieś e, inne hasło, które będzie potrzebne w trakcie e, odpalania na przykład aplikacji. Ja ustawię sobie tutaj testowe hasło jeden, dwa, trzy, cztery, naciskamy dalej i w tym momencie zwróćcie uwagę, mam również możliwość odblokowywania odciskiem palca. Ja swój odcisk palca zeskanuję i teraz mam, jak widzicie, do wyboru aplikacje, które chcę tym hasłem zablokować. Teraz w momencie, gdy ktoś przejmie mój telefon i będzie chciał uruchomić zablokowaną aplikację, to zwróćcie uwagę, że nie będzie w stanie tego zrobić, dopóki nie wpiszę hasła albo nie zeskanuje mojego odcisku palca. Gdybym zapytał was, jakie w waszym telefonie są możliwe sposoby na zablokowanie telefonu, to założę się, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób odpowiedziałaby, że jedynym takim sposobem jest naciśnięcie przycisku Power, który umieszczony jest zazwyczaj po prawej albo po lewej stronie obudowy waszego telefonu. No właśnie nie, jest jeszcze jeden dużo szybszy i dużo bardziej praktyczny sposób na zablokowanie telefonu, który polega na dwukrotnym szybkim dotknięciu waszego ekranu. Aby ustawić blokowanie telefonu dwukrotnym dotknięciem ekranu, wystarczy wejść, moi drodzy, w menu główne z naszymi aplikacjami, kliknąć w ikonkę w prawym górnym rogu. U was może to wyglądać troszeczkę inaczej. I tutaj zaznaczyć opcję dotknij dwukrotnie, aby zablokować ekran. Zwróćcie uwagę, że aby zablokować e, ekran, będziemy musieli dotknąć dwukrotnie puste miejsce. Ok, mamy tę funkcję włączoną. I teraz zwróćcie uwagę, gdy chcemy zablokować telefon, robię tylko pyk i telefon jest zablokowany. Kolejna rzecz, o której wam powiem i którą wam pokażę, będzie przydatna dla osób, które często oglądają filmy na YouTubie w poziomie, albo które w trakcie oglądania filmów na YouTubie mają często zajęte ręce. Chodzi o to, że w trakcie oglądania filmów w poziomie trudno jest zostawić łapkę w górę i to samo dzieje się, gdy mamy dwie zajęte ręce. Jest, moi drodzy, jednak sposób na to, aby zostawić łapkę w górę pod danym filmem, tak naprawdę tylko i wyłącznie mówiąc do waszego telefonu. Okej, żeby pokazać wam, jak to działa, odpaliłem jakiś przykładowy filmik na YouTubie. Akurat tutaj mamy, jak widzicie, film Lekko nie będzie, pod którym nie zostawiłem jeszcze lajka. Włączę teraz tryb pełnoekranowy i przy pomocy komendy daj lajka, po prostu takiej komendy zostawię lajka, e, używając asystenta Google. Ale okej, filmik sobie leci, musimy najpierw asystenta Google przywołać, mówiąc do niego OK Google, daj lajka.
On, jak widzicie, odpowiedział dobrze, on teraz wszystko będzie za nas robił. On już w tym momencie zostawił e, łapkę w górę i jak widzicie z powrotem e, uruchomił filmik. My tak naprawdę nie musieliśmy nic robić, kompletnie nie musiałem nic dotykać. Sprawdźmy, czy aby na pewno like jest zostawiony. Jak widzicie, łapka w górę się pojawiła, czyli wszystko działa. Założę się, że jeżeli słyszycie gdzieś jakiś utwór i zastanawiacie się, jaki to tytuł, to pierwsza rzecz, o której myślicie, to włączenie aplikacji Shazam, zeskanowanie tego utworu i sprawdzenie w aplikacji Shazam, co to za piosenka. Okej, jest to oczywiście jakiś sposób, ale pamiętajcie o tym, że aplikacja Shazam po pierwsze zajmuje wam miejsce na waszym telefonie, a po drugie, no trzeba tę aplikację na telefon ściągnąć. W asystencie Google jest funkcja rozpoznawania muzyki i jest ona wygodniejsza od Shazama, po pierwsze dlatego, że nie wymaga od nas ściągania dodatkowej aplikacji, no chyba że nie macie asystenta Google, ale jest ona również wygodniejsza dlatego, że tak naprawdę możemy rozpoznać muzykę tylko i wyłącznie mówiąc do naszego telefonu, w ogóle nie dotykając ekranu. Okej, na swoim telefonie odpalę zaraz jakąś piosenkę Multiego, niech to będzie powiedzmy Pogba. Włączymy asystenta Google, skorzystamy z komendy co to za piosenka i zobaczymy, czy asystentowi Google uda się Multiego rozpoznać. Dobra, Multi już leci, uwaga. Okej, Google, co to za piosenka? Jak widzicie, w bardzo krótkim czasie asystent Google znalazł odpowiedź. Mamy tutaj Pogbę, utwór Young Multi. Coś mu się pomieszało, ale nieważne. Mamy, jak widzicie, i tytuł, i wykonawcę. Mamy również najważniejsze, najważniejsze informacje, takie jak chociażby data wydania czy gatunek. Mega fajna sprawa, mega szybka, mega wygodna. No jak widzicie, skoro asystent Google zna Multiego, no to prawdopodobnie nie będzie tutaj problemu z rozpoznaniem wszystkich piosenek. Jeżeli od czasu do czasu robicie porządki na swoim telefonie, to prawdopodobnie zaczynacie od wyłączenia aplikacji, które są uruchomione w tle. Ja przynajmniej tak robię i powiem wam szczerze, że za każdym razem borykam się z tym samym problemem, który polega na tym, że wyłączam aplikację, której nie chciałem wyłączyć. Aby uniknąć zamknięcia aplikacji, której zamykać nie chcemy i z której na przykład obecnie korzystamy, wystarczy, moi drodzy, że e, daną aplikację e, przytrzymamy i naciśniemy na tę oto kłódkę, która jest tutaj widoczna. W tym momencie, jak widzicie, obok nazwy aplikacji pojawiła się kłódka i gdy będziemy wyłączali jednym przyciskiem wszystkie aplikacje, no to telefon automatycznie nam te aplikacje zostawi. Skoro mowa już o porządkowaniu telefonu, to ostatnia rzecz, o której chciałbym wam powiedzieć i o której nie każdy wie, jest możliwość, moi drodzy, dostosowania ikonek, które są dostępne w ustawieniach po wysunięciu belki z górnej części ekranu. Jest to o tyle istotne, że bardzo dużo osób ma, słuchajcie, tą belkę zapchaną ikonkami, jest tam dosłownie wszystko, są tam rzeczy, z których nigdy w życiu nie korzystacie, a można te rzeczy spokojnie ukryć, tak żeby zostawić tylko te, które was interesują.
Aby zrobić porządek z ikonkami, musimy najpierw wysunąć tabelkę z górnej części ekranu, musimy przesunąć palcem dwukrotnie w dół i teraz zwróćcie uwagę, ile tych wszystkich ikonek tutaj jest. No ja z pewnością z nich wszystkich nie korzystam i żeby je uporządkować, wystarczy, że nacisnę tutaj więcej i w tym momencie, moi drodzy, przeciągnę na dół te ikonki, które mnie nie interesują. Jeśli już zrobicie porządek, naciskacie gotowe i w tym momencie, jak widzicie, tutaj zniknęły nam te wszystkie niepotrzebne aplikacje, a zostały tylko te, z których korzystamy. No i okej, to były już wszystkie rzeczy, które mogliście robić na swoim telefonie źle, albo o których mogliście nie wiedzieć, które na dzisiejszy odcinek dla was przygotowałem. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał, mam nadzieję, że zobaczyliście tutaj rzeczy, o których wcześniej nie wiedzieliście i mam nadzieję, że część z tych rzeczy, które wam pokazałem, będziecie teraz wykorzystywali w trakcie codziennego korzystania z waszego telefonu. Jeśli tak było i jeśli jeszcze tutaj jesteście, strzelcie koniecznie łapkę w górę i spróbujmy dobić tutaj dwadzieścia tysięcy lajków, bo jeśli uda wam się dobić dwadzieścia tysięcy lajków, to nagram dla was kolejny odcinek z ukrytymi funkcjami i rzeczami, które mogliście po prostu robić źle. Zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić żadnych nowych odcinków, wpadnijcie na mojego Instagrama i możecie również zasubskrybować mój drugi gamingowy kanał, na którym póki co nic się nie pojawia, ale na którym już wkrótce ruszę z nowymi seriami. Ja póki co bardzo dziękuję wam za uwagę, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku na moim kanale.